Wybrałem się do Centrum Nauki Kopernik na konferencję Pokazać, Przekazać. To flagowe wydarzenie C N K organizowane cyklicznie od dwa tysiące ósmego roku. Od dwóch lat odbywa się ono między innymi pod moim patronatem jako SuperTaty. Tym razem poświęcone ono było edukacji, czyli dobrej szkole, dobrego życia. Do Centrum Nauki Kopernik przybyli nauczyciele, dyrektorzy, edukatorzy, metodycy, ale i przedstawiciele rządu, by porozmawiać o edukacji szeroko. Bo przecież na etapie szkolnym nie tylko się uczymy, ale też poznajemy samych siebie i rówieśników, podejmujemy pierwsze próby zarządzania projektami, budujemy relacje społeczne, doświadczamy neuroróżnorodności, dojrzewamy do samodzielności, czy też wykuwamy pomysły na własną przyszłość, albo i nie, bo czasem bywa odwrotnie i szkoła staje się dla młodych traumą, o której chcą jak najszybciej zapomnieć. Dlatego na tej konferencji pojawiło się sporo tematów związanych z dobrostanem, relacjami, zdrowiem, poczuciem bezpieczeństwa czy satysfakcji nie tylko uczniów, ale też kadry nauczycielskiej czy rodziców. Oprócz wysłuchania prelekcji i dyskusji panelowych mieliśmy również możliwość wzięcia udziału w warsztatach praktycznych, bo teoria to jedno, a jej realizacja to coś zupełnie innego. Na koniec można było podzielić się publicznie swoimi refleksjami, z czego skorzystałem również i ja. Dzięki. Do zobaczenia za rok.